Dzień dobry, Joanna Głowacka, telewizja A T V. Przed nami wybory europarlamentarne, a ze mną jeden z kandydatów do Europarlamentu, Tomasz Kwiatkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Proszę nam powiedzieć, e, jaki okręg, e, więcej o sobie i dlaczego w ogóle pan startuje do Europarlamentu w tym roku?
Okręg numer cztery, lista numer cztery, miejsce na liście numer jeden. Startuję do Europarlamentu, ponieważ żeby wprowadzić zmiany z klimatem, Zielonym Ładem i z tymi różnymi rzeczami.
Mhm, a właśnie co z Zielonym Ładem? Jest pan za czy przeciw i dlaczego?
Jestem przeciw Zielonemu Ładowi, dlatego że dużo ograniczeń jest wprowadzanych, dużo wymogów jest wprowadzanych nowych, jak i dla rolnictwa, jak i dla mieszkańców.
A co pan sądzi o wyjściu Polski z Unii Europejskiej? Czy jest pan za czy przeciw?
Nie jestem przeciw wyjściu z Unii Europejskiej, ale nie jestem za Zielonym Ładem, który jest dużym ograniczeniem. Unia to powinna zmienić, tak jak było kiedyś na początku, a nie to jak teraz jest wprowadzane różne dyrektywy, które do, do dobrego nie prowadzą dla wszystkich mie- mieszkańców.
Mhm, czyli em, jak możemy na pana głosować?
Głosować na listę numer cztery, okręg numer cztery, numer na liście numer jeden.
Tak, zapraszamy wszystkich, e, wspieramy, życzymy powodzenia, bo czasu zostało już naprawdę niewiele.